Siema, tu PanKijaszek, witam was w pierwszym odcinku z serii Kij na serwerze S K K F. Chciałem taką serię zrobić. Zaraz cię dedną, bo ty jesteś głupi i cię dedną. Nie, może mnie nie dedną. A może mnie dedną? Tak, ten odcinek rzucę, no jak mnie dedną, będzie fail i mnie dedną w pierwszym odcinku. What the f... Aha, czekajcie. To był taki mały fail. Po prostu ja mam, ja mam tysiące kont, na koncie kolegi tylko zbanowałem. No okej, wchodzimy już na moim. Gdzie jestem? To na tym. No i trzeba będzie się jakoś stąd wydostać. Wydostać będzie się trzeba, trzeba gdzieś. O dobrze, <laughs> wyszłem stąd na strefę. No i mam takie wyposażenie, ale wiecie co, ja bym takim na fajnym takim miejscu bym popłynął. Tak gdzieś daleko. Więc ja bym sobie jakiś mieczyk bym wyczarował, albo jakieś drewienko. Tak jakby zabierałem stamtąd z pana statka. I teraz ja mam drewienko. A co tam jest? Nie patrzyłem, bo jest tyle tych atrakcji. Nakarm więzienia. O. A. Takie coś. Dobrze. Dawaj diagza. Dobra. Trzeba się stąd jakoś szybciutko wydostać ze spawna. Na razie to z tryliony drzewek, tylko nie wiem, czy tam nie ma kuboida. O, lolec. Co ja to zabierałem stąd tutaj? Zabierałem. Ha. Jedzonko tam jest.
Chodzimy. Uciekamy ze spawna jak najszybciej. Jak najszybciej, speed hackiem. Uciekamy. Uciekamy! Szybko! Spet! Spet! Szybko! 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 Co to jest ta skrzynia? To nie jest nic. Czekamy. Czekamy, patrzymy pod nogi. Ktoś za nami biegnie. Może logniemy. Fu! Już, już ktoś za nami biegnie. Ja cię kręcę. Co oni z tego mają? Co oni nic z tego nie mają? Co tu dostaną kilka, parę jedzonek? Pewnie mnie teraz zaleje lawą i seria się właśnie w tym odcinku skończy. Ale zrobimy taki myk. Bo czekajcie. Poczekamy dziesięć minut i wr-, i wejdziemy z powrotem na serwer. Dobra, wchodzimy ponownie na serwer S K K F-a. Co się stanie? Będziemy zalani w lawie. Co się... Nie! Uciekamy dalej. Wiemy się wracamy. Tam jakaś lawa wylana. No i teraz nikt nie goni, więc dobrze jest. Chyba na horyzoncie nikogo nie widzimy. Ej, to było gdzieś niedaleko. Tam! Tak, tak, tam, tam. Tam wpadł do tej lawy. Nie wyszedł i spalił się. Szkoda. No, lagi na serwerze są dość duże, a S K K F coś dla niego dużo płaci, więc to wina maszyny. Powinien zmienić tę maszynę, bo mówił na jakimś tam, gdzieś tam mówił, na jakimś live'ie, że płaci aż tysiąc złotych do serwa. Ma czterysta slotów, teraz jest sto pięćdziesiąt dwa osób. Prowadzimy. siedemdziesiąt trzy osoby, a są lagi. Wy, wy tego nie widzicie, ale, y, na przykład na Wipeoutie są lagi. Dość duże lagi. Nie wyobrażam sobie tego, co tam by było, jakby było czterysta osób. Na serwie. Nigdy nie widziałem czterysta osób, ale to pewnie kiedyś się spełni, jak S K K F zrobi jakiegoś live'a i zrobi coś z serwera.
Chociaż nie wiem, czy już nie było, ja nie widziałem. Jakby nie mówię, jak będzie jakiś live i coś S K K będzie tu robić serwera, to... To jest o tym. Ja nie będę wam pokazywać wszystkiego. Teraz pokazuję wam to. Pozbieram sobie. Ja się tak zatrzymam jak... Aha. To się dobija do moich drzwi, więc zaraz zywy. No dobra, witajcie ponownie. No i wchodzimy ponownie na serwer S K F. Jest już dzień, tylko nie wiem dokładnie, w którą stronę trzeba iść. Czy tą, czy w tą? Nie, w tą, tą, tą. Pewno, bo tam, no, spawnie był biom zimowy, więc tutaj. No, spadła popularność, spadła, tu ludzie mówią. S K K F robi coraz większy ten serwer, a popularność tego serwera spada. Jeśli to cały czas było sto pięćdziesiąt osób, a teraz... Jeszcze pułapki widzę. A pułapki dla... Domki jakieś. Czekajcie. Sam zejdziemy. Schodzimy tam. Może nie umrzemy. A tu nic nie ma, spoko. A czekaj, coś tu jest, coś tu jest. Nic tu nie ma. Czy coś wykopiemy ręką. Znaleźliśmy coś. A nic tu nie ma chyba. Wszystko ktoś obrabował. Jej, jest, coś jest. Wszystko się przyda. O, trochę bruku się zawsze przyda. A tu? Dobra, wykopiłem sobie. Szukam jakichś tu skrzynek ukrytych. To nie wiadomo. To nic nie ma, nie ma.
Czekajcie. No, fajnie, fajnie. Przepraszamy tego pana. Czy kogoś... Czy ty jesteś obrabowany, czy nie, ale... Pięć do domu. Że ty dopiero przeprowadzasz tu, nie wiem. Nether wyłączony. I tu stąd wyjdziemy, będziemy musieli się chyba jakoś podsadzić. Sprawdzimy wszystko. Wszystko na tym serwie może naprawdę się przydać. Żelazo też. O, lapis lazuli. To na niskim poziomie jestem. Zapuszkowym tu diaksów. Mm, czekajcie. Tutaj teraz w stopie nagrania zobaczyłem, że jestem na dziewiątym poziomie. Żebym tu popatrzył na jaki, jakimi diaksami. Coś znalazł. Byłoby fajnie. Mogę sobie coś zrobić. Co? Przy jakiej kordy? Pawnu? A ja muta chyba, tak, ja muta. Chciałem do Zara napisać, że mnie odmutował. No, gdzieś na Facebooku. Dobra, co tu mamy? Coś tam coś jeszcze jest chyba. Jakieś cofki są na serwie. Ktoś chyba tam wchodził. Ktoś tu grał. Ale niestety... No ale niestety ktoś go chyba okradł. Więc w tym domu wolno powiedzieć, że znalazłem niedużo. Ale domeki znalazłem, fajnie.
Gdzie ja stąd przyszedłem? Chyba stąd. Może stąd zmyjemy szybciutko. Albo czekajcie. Workbencha zabiorę. Mm, lagi na serwie są straszne. Co jest? Czekajcie. Na serwerze, na serwerze lagi są naprawdę straszliwe. Więc ja się nawet dziwię. Tutaj idziemy szybciutko. Nie wiem, mało jest ludzi. sześćdziesiąt dziewięć players. Czy jest to nie jest nic. Nic. Jakieś wyjście chyba. Tak będziemy kopać, bo tam niestety nie wyjdziemy, bo się utopimy. Czekajcie. Chcę jakąś pochodnię zabiorę. Trzy jedno. Dwie se pochodnie. Gdzie ja to zacząłem kopać? Tam. Okej. Mam dwie pochodnie. Czy tutaj zaczniemy kopać? Dobra. Boże, taki bóg.
Dobra, kopiemy. O. O. Żelazo. Źle zrobiłem, ale okej. Wchodzimy na powierzchnię i skończymy ten odcinek. Nie stoję w tym domu. Tak tam nic nie było, jak widzieliście sami. A nic prawie nie było, nic. Ej, no. Więc było tylko trzy miseczki. Tyle. Żebym wychodził na powierzchnię? Tak. Tu woda zaleje. Szyb, szybko, szybko. Nie. Uff. No ledwo co. A wbijałem tutaj. To niedaleko wyszłem. Biegniemy dalej. Hm. Ktoś coś zrobił. On coś tu jest. Tu umarł. Życy. Hm. Bok. Miejsce umarł. Piękny nagrobek. Czyli tu nic nie znajdę. Czekamy. Dzieciaki się nie ładują. Umki się nie ładują, więc...
Owca mi niepotrzebna. O niczego. O. Chciałem tak uciec, żeby tam nie było śladu cywilizacji. Tutaj już jest dużo śladów. Co to jest? Obelisk? Czyżby? Nie. Dobra, nie kopię się tam. Jeszcze tu jest bardzo dużo śladów człowieka. Każdy chce z siebie zabić. Dlaczego? Co to jest? Nic. Są drzewka tu. Mhm. Trzynasta. Ja, chcia, ja mam takie coś, co fajnego. Więc skończymy sobie odcinek. Cześć! No i papa. Nie byliśmy w tym odcinku, znaleźliśmy jeden domek. Nic z niego nie obrabowaliśmy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.